Dzień dobry, dzień dobry. Słoneczko zagląda mi to tutaj do okna. W tej chwili jest minus 4 stopnie, odczuwalne minus 7. Przymroziło. Śniegu już nie ma, ale mróz szać jest. Zachmurzenie 0. Umiarkowana jakość powietrza. Słoneczny dzień, już jest bardzo słonecznie. Najcieplej będzie o godzinie 14, 4 stopnie. Także ja za chwileczkę wybywam i pocieszę się tą pogodą na zewnątrz, bo lubię tak, jak jest mróz, świeci słońce. Jeszcze by przydał się śnieg. No ale wczoraj był, to można było nacieszyć oko. Pozdrawiam Was ciepło i życzę miłego dnia. Spóźniłam się na autobus, szłam od siebie na pieszo, ale całe szczęście, że tu jest poczekalnia na centrum przesiadkowym, poczekalnia ogrzewana. Jest tu taka wystawa centrum, plakieta. Można sobie usiąść i poczekać, mam 20 minut do następnego autobusu.
Bilety można kupić, automat. Tam jest automat z napojami, ze słodyczami, także fajne miejsca siedzą. Dzisiaj obiad przygotowywał siostrzeniec. Jestem u niego, a siostra piekła takie oponki. Smaczny obiadek, także dzisiaj jestem na obiedzie u siostry. Własnoręcznie wykonał żaglówkę. Super, no i jego akwarium, rybki. Teraz są zmienione, bo były ostatnio inne.
Tak, teraz są neonki i rozbory klinowe.
Neonki właśnie widzę. A neonki to...
A były takie welony, co grzebały, co rozwalały wszystko.
Aha, no właśnie, one były fajne.
<laughs> No, fajne, ale to szkodniki.
Ale były też chyba... A też były i skalary chyba, nie? Bo...
Nie, nie, skalarów nie było.
Ale takie z tymi wyłupiastymi tymi oczami.
A to te teleskopy.
A tu jest jeden w środku.
A.
Wyjdzie, to go nagrasz.
Mhm.
On tu jest.
A on nie wyjdzie na szybko.
Chwila na coś słodkiego. Kawka w ładnej filiżaneczce. Same słodkości dzisiaj. Ja nie wiem. Ulubiony kubek siostry. No i mamy jeszcze do kawki. Siostrzeniec przyniósł kinderki i tu takie też bardzo smaczne. Jak one się nazywają? Kind Maxi. Też dobre, takie delikatne. Także mamy dzisiaj rozpustę. Każdy dostał swoją porcję. <laughs> Jeden taki wafelek, drugi.
Smacznego.
<laughs> Dziękujemy, smacznego. To nie wafelki, to takie a la batoniki. Także kanapki takie słodkie.
Kanapki.
Także gościmy się dalej, siedzimy sobie, rozmawiamy, wspominamy.
Miły czas. To wymysł siostrzeńca. Wszystko sam, te właśnie wszystkie elementy sam wykonał i to dopiero posklejał. Czołg. Rudy 102. <laughs> A gdzie szarik? <laughs> Także zdolny chłopak. Ja już jestem w domu. No i faktycznie prognoza się sprawdziła, ociepliło się. Słonecznie było, jeszcze słoneczko przyświeca. Bardzo miły, przyjemny dzień. No ciekawa jestem, czy jeszcze mrozy będą, czy już odpuszczą. Zrobiło się bardzo przyjemnie wiosennie, chociaż teraz tak troszeczkę lekki wiaterek się zerwał, no ale to jeszcze będzie różnie, prawda? Jeszcze to wiadomo, że różnie może być. No i teraz cóż, bardzo stęskniłam się za swoją robótką, <laughs> także zrobię sobie herbatkę i podziergam. Już będę kończyć plecy i przede mną przód, tak więc pomału, pomału biorę się do dzieła. Pozdrawiam Was serdecznie i życzę miłej reszty dnia.